Kochanie zwierząt to piękna postawa, która pomaga budować lepszy świat zarówno dla nas, jak i dla naszych braci mniejszych. Zwierzęta to istoty pełne życia, emocji i wyjątkowej energii. Wiele z nich odczuwa radość, smutek, przywiązanie i ból. To, jak traktujemy zwierzęta, świadczy o nas samych i naszej wrażliwości na otaczający świat. Dlaczego warto kochać zwierzęta? Empatia i czułość. Kochając zwierzęta, uczymy się empatii i otwieramy serce na inne istoty. Te umiejętności przenoszą się także na relacje z ludźmi. Miłość do zwierząt rozwija w nas umiejętność dostrzegania potrzeb tych, którzy nie potrafią wyrazić ich słowami. Wdzięczność i przywiązanie. Zwierzęta uczą nas bezinteresownej miłości. Pies, kot czy nawet ptak potrafią być niesamowicie lojalne i wdzięczne. Ich szczerość i oddanie są inspiracją do budowania podobnych relacji w naszym życiu. Równowaga emocjonalna. Kontakt ze zwierzętami ma niesamowity wpływ na nasze samopoczucie. Głaskanie psa czy zabawa z kotem obniża poziom stresu, poprawia nastrój i sprawia, że czujemy się mniej samotni. Zwierzęta pomagają nam radzić sobie z trudnymi emocjami i odnaleźć radość w codzienności. Świadomość ekologiczna. Kochanie zwierząt prowadzi do większego zrozumienia świata przyrody. Dzięki temu jesteśmy bardziej skłonni dbać o planetę, ograniczać konsumpcję produktów odzwierzęcych czy walczyć o prawa zwierząt. To ma ogromny wpływ na ochronę środowiska i przyszłość naszej planety. Jak okazywać miłość zwierzętom? Pomagaj potrzebującym, wspieraj schroniska, pomagaj bezdomnym zwierzętom, adoptuj zamiast kupować. Szanuj ich potrzeby, zwierzęta to nie zabawki. Każde z nich ma swoje potrzeby, charakter i granice, które warto uszanować. Ucz się o nich, poznawanie zachowań i świata zwierząt pozwala lepiej je rozumieć i dostosować swoje działania do ich potrzeb. Mów o tym głośno, dziel się swoją miłością do zwierząt z innymi, edukuj i inspiruj otoczenie do działania. Motywacja. Wyobraź sobie świat, w którym każdy traktuje zwierzęta z szacunkiem i miłością. Pomyśl o radości psa, którego uratowałeś, lub o wdzięczności kota, który znalazł w tobie bezpieczną przystań. Każdy mały gest, od uśmiechu do sąsiadki wyprowadzającej psa, po decyzję o wsparciu organizacji prozwierzęcej, przyczynia się do zmiany. Twoja miłość do zwierząt może inspirować innych do działania. Razem możemy stworzyć świat pełen współczucia i dobra.